Od nawijania miałem zrobić przerwę, no ale Santiago ciągle mi wysyła hiciory. Chciałem sobie odpocząć i naładować baterię, lecz zabiję ten beat, nie ma szans, już po nim. V K I L, legenda to mój synonim, zero farta, musiałem kurwa się dwoić i troić. Nie wiesz jak zarobić, zapraszam na mentoring. Cash musi się ruszać, jest mu źle, kiedy stoi. Moją ksywę teraz piszą z dużej czcionki, zanim obrosły jajca, dawno pisałem zwrotki. W moim gronie nie ma lepszy lub gorszy, nie ma, że jestem nad kimś i na pewno nie pod kimś. Każdy błądził, co drugi ziomal odwyk. Nie każdy mądry, nie każdy dał radę odbić. Ty zero formy, suko, nie piłuj mordy. Miasto cię zna, nikt tu na ciebie nie spojrzy. Wytwórnia cię promuje, a nie talent. Twoje traki to nie hit, to dukanie. Większą charyzmę widziałem na Disney Channel, a większe skille to ma mój mały palec. Składy chojraków, ale jest mały mankament, bo każdy z was chojraki już krzywy odjebał manewr. Więc pewnie będzie tak, że chuj strzeli kolegowanie. Kiedyś się pojawi trochę pieniędzy i kamer. Szkoda słów nawet, grałem kartami, które miałem i nie prosiłem kurwa o łaskę. Tak, alfabet, wymieniają moje numery, moi fani to są świry i to straszne. Nie wbijam na before, nie wbijam na after. Gadać chcą ze mną na spotach, chcą znać mnie. Zacząłem się gubić, kiedy miałem szesnaście. Gadałem ze śmiercią i spojrzałem w oczy prawdzie. Spojrzeli jak rosnę, chcą dopiąć transakcję. Chciałbym bardziej tu pasować, ale kurwa niestety mam w bani bałagan. Chciałbym skoczyć na feature'a, ale godnych zachodu to w P L mało znam. Chciałbyś pogadać z gotówą, ale wstydzisz się, ja za ciebie nie zagadam. Gdy nagle przychodzi siano, to jest zabawa. Prześpałem pierwsze siedem dych, była żałoba. Ścigają się tu kurwa, kto większe zasięgi namota.
Ja pierdolę.
Mam to w chuju, nie biorę udziału w zjebanych zawodach.